Dobra, jeszcze krótkie pamiątkowe wideo. Możecie pomachać, coś powiedzieć.
Rób to, bo rozumiesz, ja już na bezdechu jestem.
Chatę na bieżąco, nie?
Rowerowe Zapiski dzisiaj jest na spotkaniu rowerowym, integracyjnym otwarciem sezonu. Dziki na rowerach. Au. Przyszła wiosna, choć zdecydowanie w barwach jesieni, bo na przemian żyło, lało, słońce świeciło raczej niemrawo. Było zimno, ale nie mroźno, a to już coś. Sądziłem, że pogoda zniechęci ludzi do wszelkich spotkań na łonie natury, a tym bardziej na rowerach. No a tu proszę, bardzo pozytywny odzew. Przyjechało jak na pierwszy raz bardzo dużo dzików i miłośników dwóch kółek. Wiek i rodzaj roweru nie ma znaczenia. Ważne, by spotkać się, wymienić dobrą energię, czy też, jak to czynią zwierzaki, obwąchać się i poznać bliżej. Sam znałem tylko kilkoro uczestników z innej grupy czy wcześniejszych spotkań. No i ekipa nam się częściowo rozjechała. Pouciekali gdzieś bokami. Tak więc organizując tego typu wyprawy, małe czy duże, warto zabezpieczać przód i tył, tak żeby nikt się nie zgubił. No ale jak na razie wszyscy raczej mają mapki albo telefony, więc się odnajdziemy, ale generalnie to jest, no tworzy to taką rozbicie, że tak powiem, dzielnicowe.
Dzik w pelerynie. <laughs> Muszę przyznać, że mamy przepiękną jesień tej wiosny. No idealnie po prostu. Pozdrawiam wszystkie jesieniary.
Nothing won't be lost if you try. I'm pretty sure it's worth you'll change your life. Nothing won't be lost if you dive so deep into my heart. Nothing won't be lost if you try. I'm pretty sure it's worth you'll change your life. Nothing won't be lost if you dive so deep into my heart.
Dobra, generalnie macie już zdjęcie, możecie się rozejść. Spocznij!
Rozejść się.
Tu nie ma co oglądać, proszę się rozejść.
Nothing won't be lost if you try. I'm pretty sure it's worth you'll change your life.